Megane Maxi to była dla mnie tak naprawdę szkoła jazdy. Szkoła jazdy, szkoła przetrwania. Niewiarygodnie agresywne auto, w ostatniej specyfikacji dysponujące mocą 315 koni mechanicznych przy napędzie na przednią oś. Pamiętam, do w zasadzie trzeciego biegu nie można było operować gazem zbyt gwałtownie, bo zrywał przyczepność. Także no to się w dzisiejszych przednionapędowych samochodach już nie zdarza. Samochód, powiedziałbym, im jeździło się na wyższych biegach, tym stwarzający większą przyjemność. Genialnie prowadzący się przy bardzo dużych prędkościach. No, nasze odcinki specjalne, nasze polskie OS-y są bardzo szybkie, a więc to było, można powiedzieć, idealne, idealne warunki dla tego samochodu. I jak się później okazało, samochód bardzo taki łatwy, bardzo szybko się nim nauczyłem podróżować. Samochód, który naprawdę wiele wybaczał, jak większość samochodów przednionapędowych pozwalał wychodzić czasami z takich opresji, z których samochodem czteronapędowym już nie ma powrotu. Oczywiście były wspaniałe momenty, było pierwsze zwycięstwo, to właśnie w Megane Maxi wygraliśmy pierwszy rajd, a więc to moje pierwsze marzenie kierowcy, sportowca, wygrać rajd do Mistrzostw Polski spełniło się w tym samochodzie, ale to nie był koniec związany z tym autem. W tym 97 roku wygrywamy również klasyfikację generalną, czy myślę najbardziej sobie, ale również i kibicom sprawiliśmy nie lada frajdę i przyjemność. Wtedy poznaliśmy smak zwycięstw, smak tego, że przyjemnie było rozmawiać z dziennikarzami, bo rozmawialiśmy jako zwycięzcy, że udzielaliśmy wielu wywiadów. To była jakaś taka nowa sytuacja, która wiązała się właśnie z tym samochodem. Ta przyjemność, niebywała przyjemność jazdy tym samochodem trwała 2 lata. W roku 98. Co prawda nie wygraliśmy już Mistrzostw Polski, przyjechaliśmy na drugim miejscu, ale niestety dla nas, niestety zapadła decyzja o zakończeniu działalności rajdowej zespołu Renault Polska. Co prawda nie czekaliśmy zbyt długo na nowe propozycje, bo już na rajdzie Wisły trwały negocjacje z potencjalnym naszym nowym sponsorem, czy nowymi sponsorami, bo to była cała grupa. No i od roku 99 przesiadamy się do samochodów czteronapędowych już ze znaczkiem WRC. W roku 99 dostaliśmy możliwość pojechania magicznym samochodem z literkami WRC. Był to Ford, wtedy Escort jeszcze. Samochód, który wydaje mi się, że ładniej wyglądał niż jeździł. Auto prezentowało się doskonale, ale pamiętam nasze pierwsze spotkanie z tym samochodem na lotnisku gdzieś głęboko w Anglii, na którym szef działu sportu Forda Malcolm Wilson prezentował nam ten samochód.
Pamiętam pierwsze metry tym autem, po przesiadce oczywiście z Megana. Po chwili jazdy wsiadł Jarek Baran, mój pilot. Wystartowaliśmy, Jarek mówi, no to odkręć. W sensie pokaż możliwości tego samochodu. Moja odpowiedź była, ja już odkręciłem. Czyli generalnie byliśmy troszeczkę <laughs> rozczarowani parametrami tego samochodu, ale myślę, że te warunki w Anglii nie były zbyt korzystne dla prezentacji tego samochodu. Wystartowaliśmy tym samochodem w Polsce po raz pierwszy na rajdzie zimowym. No tu niestety za dużo szczęścia nie było. Trapiły nas ciągłe problemy techniczne. Mieliśmy jedną w zasadzie za drugą awarię elektryczną w samochodzie. Rajd skończyliśmy z trzema akumulatorami, a w zasadzie Jarek skończył z trzema akumulatorami pod nogami. W trakcie jazdy musiał te akumulatory przełączać, bo samochód tracił zasilanie. Pierwszy rajd nie był, przyznam szczerze, najbardziej udany i to też nie była taka sytuacja dla nas zbyt komfortowa. Natomiast na pewno zespół był potężny, ponieważ tuż przed rajdem zimowym miałem okazję pojeździć sobie czteronapędowym samochodem, jakim właśnie był Ford Escort w Finlandii i to pod okiem Sebastiana Lindholma i od wtedy właśnie, od roku 99 zaczęła się również moja znajomość z tym kierowcą, sześciokrotnym mistrzem Finlandii, który nauczył mnie później, jak należy posługiwać się samochodami czteronapędowymi właśnie w takich warunkach śniegu, lodu czy szutru. Na jednym z kolejnych startów Fordem Escortem no też nie popisaliśmy się zbytnio, bo na rajdzie w Krakowie, na rajdzie polskim wtedy, tuż obok mojego domu, bardzo spektakularnie spaliliśmy tego Escorta. Samochód wpadł do rowu. To był taki mój, powiedziałbym, pierwszy wypadek, gdzie przetoczyliśmy się samochodem przez dach. Ale w rowie było bardzo miękko, nie było nic twardego, więc auto absolutnie nadawało się dalej do używania. Niestety jeden z elementów olejowych prawdopodobnie nie wytrzymał, spadł na rozgrzane kolektory wydechowe, na rozgrzany układ hamulcowy. Samochód się zapalił. Zanim zdążyliśmy wysiąść z auta, auto już bardzo mocno płonęło. Niestety z samochodu praktycznie nie zostało nic. Na kolejny rajd, na rajd Kormorana otrzymaliśmy nowszy egzemplarz, ale dalej oczywiście Forda Escorta WRC. I to była już prawdziwa rajdówka. To był samochód, którym wcześniej podróżował nie kto inny jak Marco Martin, a więc auto z najlepszymi referencjami. Faktycznie samochód różniący się znacznie od tego naszego pierwszego Escorta, dużo młodsze, lepiej zaawansowane technicznie, już wyposażone we wszystkie te gadżety, nowinki, w które auto WRC powinno być wyposażone. Samochód już bardzo dobrze prowadzący się. Pamiętam, przed rajdem Kormorana przyjechał nawet Stig Blomqvist, aby podszkolić mnie w jeździe po olsztyńskich szutrach. No i tutaj trzeci odcinek specjalny i również bardzo spektakularnie przewracamy ten samochód Na dach. Przyznam szczerze, że wtedy zachwiała się moja psychika i wiara w siebie, że może się udać, bo to był drugi rajd i drugi z rzędu wypadek i drugi raz przetaczamy się przez dach. Na szczęście tym razem samochód się nie zapalił. Na szczęście jego uszkodzenia, choć wydawały się duże, nie były takie duże, mogliśmy kontynuować. Oczywiście na odcinku straciliśmy trochę czasu, ale ten samochód taki pogięty, wyglądający naprawdę nieciekawie, dowiózł nas do mety rajdu, na którym notabene zajęliśmy jeszcze drugie miejsce w klasyfikacji generalnej tuż za Krzyśkiem Hołowczycem. Nie udało się wygrać Mistrzostw Polski, tytuł przeszedł nam koło nosa, ale to był bardzo sezon rozwojowy, sezon, w którym w zasadzie uczyłem się podróżować samochodem czteronapędowym. No i przyszedł rok 2000, rok bardzo ważny, ponieważ otrzymaliśmy jako jedna z pierwszych załóg w Europie najnowszą broń Forda. To był Ford Focus WRC, wtedy w specyfikacji z roku 99. No, pamiętam całe zamieszanie medialne tuż przed rajdem zimowym, kiedy to debiutowaliśmy tym samochodem. Niestety nasz wspaniały Ford Focus, który tym razem podczas pierwszych jazd zrobił naprawdę piorunujące wrażenie na mnie, zepsuł się. Drobna, drobna przesuwka w skrzyni biegów zablokowała skrzynię tak skutecznie, że straciliśmy wszystkie biegi i tuż na mecie pierwszego odcinka specjalnego, czy tuż po mecie pierwszego odcinka specjalnego zmuszeni byliśmy wycofać się z rajdu. Jak później okazało się, no ten element był niedopracowany w tym samochodzie i został zaraz po tej naszej przypadłości wymieniony we wszystkich Fordach, również w tych Fordach <clears throat> fabrycznych, także niejako byliśmy tą myszką doświadczalną, na której akurat ta bolączka wyszła. Samochód później już spisywał się doskonale. Startowaliśmy w całym programie Mistrzostw Polski. Mieliśmy również okazję wyjechać Fordem Focusem poza Polską. Samochód, jak się okazało, bardzo odporny na nasze polskie warunki. Nie mieliśmy już później żadnych problemów technicznych z autem. Samochód wypożyczony ze stajni MLP spisywał się doskonale, bardzo szybki, genialne zawieszenie, które spisywało się we wszelkich warunkach i na szutrze, i na nawierzchniach mokrych, na asfalcie, i na nawierzchniach suchych. I właśnie wtedy w 2000 roku no, zrobiliśmy, myślę, dużą niespodziankę naszym kibicom, wygrywając rajd Kormorana.
Startując właśnie Fordem Focusem. Pamiętam, samochód został ustawiony, czy zawieszenie tego samochodu zostało ustawione tuż przed rajdem Kormorana przez, jak się później okazało, dzisiejszego mistrza świata, przez Petera Solberga. Pamiętam, auto było bardzo miękkie, takie bardzo przyjazne, łatwo prowadzące się. Auto skręcało na żądanie, skręcało z dużą łatwością, gasiło doskonale hopy. Ja tym samochodem zanotowaliśmy najdłuższy skok, który został nam zmierzony przez kibiców. Wylądowaliśmy na rajdzie Kormorana w odległości 55 metrów od szczytu wzniesienia, więc bardzo daleko. Wylądowaliśmy na przednim zderzaku. Samochód pomimo tego pięknie zgasił hopę, a wylądowaliśmy u podnóża następnej. To była taka seria trzech bardzo dużych hop. Sam byłem zaskoczony. Po wyfrunięciu tym samochodem w powietrze pożałowałem, że nie zdjąłem nogi z gazu przed szczytem. <clears throat> Jak się później okazało, ten samochód dowiózł nas w roku 2000 do drugiego tytułu mistrzowskiego. Mało tego, w tymże 2000 roku wygrywamy również Barbórkę Warszawską i wygrywamy jako rdzenni Krakusi ulicę Karową, podobno próbę, na której nikt poza kierowcami z Warszawy nie może wygrać, ale myślę, że to również było zasługą naszego samochodu, który naprawdę bardzo fajnie spisywał się na tej śliskiej, bardzo charakterystycznej nawierzchni.